Ah shit, here we go again. Ty, bro. Jakim cudem przeszedłeś przez to? Dobra, wyłącz to. No, ale YouTube myślę, że nie będzie zbyt zachwycony tym widokiem. No, proszę bardzo, tutaj mamy ambonę. <laughs> Bóg wie, co zrobiłam. Okej. I to, co to jest tamte, tamtej laski? Spowiedź jakby? Bóg wie, co zrobiłam i każe mi na to patrzeć, gdy jestem słaba i zlękniona. Nie moja wina, że Judach nie potrafił pływać i nie, nie poczuł wobec mnie co? I że poczuł wobec mnie taką żądzę. E, uratowałabym go, gdybym miała tyle siły. Nie wątpię w ciebie, Boże, ale proszę, oszczędź mi cierpień płynących z tych snów, nawet kiedy nie śpię. Nie zniosę już patrzenia na to, jak się topi. Przyjmij moją śmierć jako pokutę, ponieważ jestem w ciąży z papą i dokuczają mi bóle tak silne jak nigdy dotąd. Dziecko w moim łonie musi być tym arcydiabłem, który przyprawia mnie o koszmary i bóle. Jestem cała twoja. Boże jedyny, ale o co chodzi? Dlaczego? W... To jest ciągle historia o tej samej kobiecie, która rodzi dziecko, czy to są inne kobiety, które ten kurde knot swoim knotem e, penetruje, że tak powiem brzydko, i robi te dzieci? No nie do końca się orientuję już, tak mam być szczery. Bo to wygląda, jakby to były za każdym razem inne kobiety, ale z drugiej strony, kto wie? Nie je? Alright, alright, alright. Ja nie mam baterii, chyba. Ojeju. Naprawdę. Dajcie mi spokój, please. Czy ja mam po prostu przeskoczyć? Au. Co tutaj? Nie, nie tutaj. A! Oj, zostawcie mnie, proszę. Mm, ale się na mnie uparli. Cholerne kółiki. Biegnij. W sensie, czołgaj się. Like a damn dog. Oh fuck. Oh fuck.
To on dosłownie jest centymetr za mną. Mógłbym je złapać za nogę, ale... You know. Yes! <laughs> A. Nie wiem, cokolwiek robię. Nie wiem, co ja robię. Ała, no what the hell? Leave me alone! Co ja wam kurwa zrobiłem? Ech. Mogę tu się ukryć? Proszę. Oj, dziękuję. Dajcie chwilkę odpocząć. Panie, moja głowa. No, powiem szczerze, tutaj jest całkiem sporo emocji. Ale na razie mi chyba dali spokój. To może spróbujmy się stąd wydostać. Dostanę może jakieś baterie. Tak w nagrodę za to, że dobry ze mnie uciekinier. Tylko raz umarłem. W końcu będę musiał się spotkać z tym papą Knotem, nie? O, witam serdecznie. Coś czuję, że to może być... Wow, jestem w tym kościele. Chciałem powiedzieć właśnie, że... A nie, nie jestem w kościele. Don't be... A f... Co? Afroad? Afroad? Offroad? You're going to have...
What the fuck? Am I losing it? The chapel's gotta be close. Going to heaven. God. Before they kill the children. You should have loved me. I... What am I doing?
To jest tak gdzieś tutaj napisane? You should have loved me, czy coś takiego? Czemu oni wszędzie mają jego? Wszędzie on ma taką aureolę. W sensie ja się zastanawiam, jaka, jaka, była, jaka była geneza tego wszystkiego. To jest interesujące. Ja chcę podejść tam, zobaczyć, co tutaj mamy. A, czyli nawet muszę przejść chyba. Okej. Panie Knot, chciałbym z panem porozmawiać na temat tego, co tu się odpierdziela. Czy mógłby mi pan wytłumaczyć parę spraw? Cel, dzieci nie powinny lękać, coś tam się, czegoś tam. Cel, dzieci nie powinny lękać swojego obowiązku, ale cieszyć się, albowiem stanowi on pewny wstęp do nieba. Zapamiętać, w niebie nie ma bólu, papa dał, dał ci życie, więc należy Należy do niego. Bóg dał ci życie, więc należy do niego. Możesz... To do kogo w końcu należy? <laughs> Możesz sam nie wiedzieć, że jesteś nieprzyjacielem. Twój strach jest narzędziem nieprzyjaciela. Bóg wie najlepiej. <clears throat> Zainteresować, poczytać. Wieloryb ocalił Jonasza przed utonięciem. Jezus na pustyni z szatanem. Abraham zabił Izaaka w swoim sercu. Projekt. Narysować anioły. Kto może być nieprzyjacielem? Że co? <laughs> Że what? Uh, nie spadnij! A, bo jednak spadnij. Czy to był plan? Nie wiem, ale się wyleczę. Nie wiem, ile jeszcze mam tego leczo. No ale już trudno.
Of sin, hide you in Ezekiel's blood.
Okej, cool.
How do I get over there? Fence. I could climb that. Just need something to stand on.
Hmm, okej, czaję. No, daj mi przejść, gro, dziękuję. Jupi! No cześć. Czemu ja muszę do niej iść? Przecież to jest absolutnie bez sensu. Czy ona idzie do mnie? A, zniknęła po prostu. Okej. Brzmi dobrze. Fajnie, fajnie, no. To po co ja tutaj w końcu jestem? Czy ktoś mi... Dostań się do kaplicy, ale ja nawet nie wiem, w którą stronę ta kaplica jest. W sensie, to jest tak... Czy jestem po prostu po drugiej stronie tego zniszczonego mostu? O! Dopiero teraz? LOL. Minęło sporo czasu od tamtego momentu, kiedy byłem po tamtej stronie.
Oh, hide the blood, hide you in the
O! Ona tu łazi. Ja myślałem, że ona tylko stoi w miejscu i sobie śpiewa. Przepani.
hide you in Ezekiel.
W sumie jak się tak śpiewa, to przynajmniej łatwiej ją śledzić. Czy ja wiem, gdzie mam iść? Właśnie nie wiem, czy ja wiem. Dobra, schowaj to. Schowaj to. A! Nie! O!
Odruchowo kliknąłem wszystkie przyciski, jakie tylko się dało. Ojej, oj. Nie mogę wziąć czegoś jej w mordę strzelić. To jest ledwo żywa kobieta. O, hello.
Pass you by.
Cool. Najgorsze jest to, że nie mam gdzie te stąd wyjść. Jedyne co to mogę tutaj przycupnąć i poczekać, aż sobie pójdzie grzecznie.
Ezekiel's blood. Come for the Lord will take you in.
Trzy razy tak przechodzisz.
The old blood hide you
Dobra, tutaj jestem. No cześć.
for the storms.
Hey, hey, hey. Stay out of my shed, okay? Thanks. Cool. Co zmieni? Nie to chciałem zrobić. Jezus Maria, puść to. Zostaw mnie. Po prostu idę do przodu, jakby ja nawet nie wiem, gdzie ja idę. Przez to, że zaraz natrafię na tą panią z kilofem. Ojej, nie tutaj. Cool, thanks. Oj, czy ja znowu muszę użyć tego? Hehe, oczywiście, że tak. A zaraz ona się tutaj pojawi. Czuję to. O, zapisywanie.
Do you want him?
Yahoo! Mamma mia! It is me, Mario. What are you doing? Stop it. Yes, please. Mamma mia. O, wróciłem tu? LOL. Okej, to ona co, zgubiła już mnie? Łatwo. Oh, oh my god! Przepraszam, że się wydarłem. Proszę o wybaczenie, sumimasen. Boże jedyny. Ja nie wiem, czy ja przeżyję granie w tę grę. Naprawdę. Tam coś niby słychać, niby nie słychać. Nie do końca wiem. Dobra. Wyłaź stąd. Jak stąd wyjść?
Laska, no hałasuj. Oj, jeez, dobra. O, fuck, no ty pozjebana jakaś jesteś. Ciebie Pan Bóg opuścił. Co? O! Skąd ty wiesz? Idziesz za mną, nie idziesz za mną. Nie ogarniam. Temparuro. Przestaniesz niszczyć wszystko dookoła? Nie do końca wiem, czemu ma to służyć. Dobry? Nie przychodź tu, nie przychodź tu, nie przychodź tu. Mamma mia! Mamma mia! Dawaj, dawaj, dawaj. Uhu, yes! No gdzie? Dobra, wygrałem, ej, spierdalaj. <laughs>
I don't know what the fuck your god wants from me, lady.
Run. Yes. Yes. Oh, hello. Nice to see you. Ha house hanging. <laughs> Did you get the joke? Bitch. Fuck y'all. Oh yeah. Dobra. Jest chwilka na przejrzenie sobie rzeczy.
The chapel. The chapel is supposed to be sanctuary.
Tyle? Wow, thanks. O mój Boże, z całego serca przepraszam, nie chciałem urazić proroka, nie znoszę tych grzechów, ponieważ cię obraziłam. Mój Boże, który jesteś dobrocią i zasługujesz na moją, mo, moją miłość, zasługuję na twoją karę i proszę o jeszcze, proszę o jeszcze, aż twoja... E, o, przepraszam, aż twoją sprawą i ze sprawą łaski proroka Khnota nie będę już grzeszyć. Nie da się tak. Spoiler alert. <laughs> Nie da się nie grzeszyć. E, człowiek jakby z natury grzeszy. Thanks. Ale jakby wiem, że naopowiadał wam bzdur, więc jakby wybaczam.
O! Święta Maria. Witam. Święta Maria, Matko Boża. Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Co my tutaj mamy? <clears throat> Do wielebnego proroka Sullivana Knota. Czyli ten Sullivan... Czy ja mówiłem wcześniej, że Sullivan to jest jakiś ten... A, już tam nie wiem. E, od Lairda Byrona. Napisany przez Nicka Trem, jakiegoś Trembleya. Okej. Dziękuję za dodatkowe kopie twoich Ewangelii. Rozdałem je tym e, spośród moich owiec, którym choroba nie odebrała jeszcze rozumu i oczu, ale potrzebujemy więcej sakramentu do picia w komunii, jak i do uśmierzania bólu, dezynfekacji wrzodów. <laughs> Moje owoce narzekają... Moje <laughs> owoce, kurw... Owce narzekają, że obiecałeś więcej niż dajesz, choć bez problemu mogę nad nimi zapanować. Okej, bla, bla, bla. Bóg się najbardziej umiłował, jesteś świętym darem. Okej, cool. Cool, fajnie, fajnie to macie, no, fajnie to macie. Dobry. Myślę, że to będą upadki Jezusa. O, a to kto? Judasz, czy to jest ten, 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 ten typek, z którym korespondował sobie Knot? Mary, Święta Mary.
Not. Who's there? Who are you?
My name's Blake.
The outsider? The father?
I'm not anybody's father. I just...
Kill me! You have to kill me! Knoth is coming back. With Mary. You hurt her and I'll talk. If you kill me, you won't have reason to hurt her. Please.
O!
We found her, Josiah, trying to flee amongst the Skald. Not the actions of a woman unburdened by an immaculate conscience.
Mary? Oh, God.
Answer your yoke mate, honey. He can't see you.
Nic nie widzę. A dobra, tutaj.
It's me, Josiah. Please, tell him I don't...
Let her go! Oh, God, Mary, I'm sorry.
Czy on będzie gwałcił?
I didn't want...
Nie, nie, nie.
God hates vanity. So do I. The outsider woman has this world's destruction In her womb!
Będą robić łóżko madejowe.
But Val and his apostate stole away the unborn enemy. The fiend's father has escaped. She will bear her filthy yield before dawn.
Właśnie Wal, dobrze pamiętam, Wal.
We have only these few hours to find her and kill her and save this paradise from hell everlasting. Where is she? Where did Val take her?
Can't. I can't.
This is for you, Josiah. Make the woman scream.
Ojej, oj. No specjalnie zasłaniasz, tak?
Where's the woman? The womb that harbors the Antichrist.
Czemu to się nie nagrywa? Czemu jest stand-by wciąż?
Strength of the rebellious angel for the child unborn. I have no fear. Strength of the rebellious angel. I have no fear. Strength. Enemy of my enemy. Enemy of my enemy. Enemy of my enemy.
Tell Josiah to make it stop.
Enemy of my enemy.
God ain't got ears for simple whores.
Ah, stop! Oh God, please! Ah!
Where is the woman? Where did Val take her?
Ah! Stop! Stop! I'll talk. I'll tell you. I'm sorry, Mary. I'm so sorry.
Where is the woman?
The mines! Up the mountain. Val has her in the mines. You'll never get her back. Not before the birth.
We are the hands of the Lord. We cannot fail.
The world dies screaming.
Thank you, Josiah.
Czy oni ją i tak i tak zabiją? Jezu! O!
Give the woman rest.
O! O! Freak! Jemu dali toporem po japie, jej dokończyli łóżko madejowe.
Mines. Where the fuck are the mines?
No to teraz muszę się śpieszyć, żeby przed nimi tam zdążyć, prawda?
They always hurt women to punish men. It's sick. It's cowardly.
Wow. Co masz do powiedzenia po tym wszystkim, co widziałeś?